Różaniec to dla mnie modlitwa, która przede wszystkim zbliża mnie do Pana Jezusa i Maryi. Ale różaniec jest mi też szczególnie drogi, ponieważ bardzo mocno kojarzy mi się z rodziną. Bowiem w moim domu rodzinnym ta modlitwa różańcowa była bardzo mocno obecna. Modliliśmy się codziennie na różańcu z rodzicami, z rodzeństwem, ale też teraz obecnie w swojej rodzinie, w domu, który założyłem, też ta modlitwa różańcowa jest obecna. Modlimy się właśnie bardzo często tą szczególną modlitwą i wypraszamy potrzebne łaski dla nas, dla naszych bliskich właśnie za pośrednictwem Maryi. Też szczególnie bliskie są mi takie praktyki pobożnościowe związane z różańcem, jak na przykład nowenna pompejańska czy nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły. Kilkakrotnie w życiu już nowennę pompejańską czy właśnie nowennę do Matki Bożej rozwiązującej węzły odmawiałem. I dla mnie był to zawsze szczególny czas łaski, takiej bliskości Pana Boga, gdzie trzeba było ten dodatkowy czas ze swojego życia poświęcić właśnie na modlitwę. Więc to szczególnie było dla mnie ważne, bo gdzieś budowałem tą bliższą relację z Panem Bogiem, z Matką Bożą, ale też ta modlitwa przyniosła wiele łask. Wyprosiłem wiele łask dla siebie, dla swoich bliskich, właśnie modląc się na różańcu, czy właśnie odmawiając te konkretne nowenny, o których mówię. Więc różaniec jest dla mnie ważny. Ważny był od dzieciństwa i chciałbym, żeby tak pozostało, żeby to była modlitwa droga mi już zawsze.